Serdecznie zapraszam do odcinka sto pięćdziesiątego drugiego playlisty Mroczna Historia pod tytułem Kabaliści Reaktywacja, część ósma. W poprzednim odcinku opowiedziałem o rozkwicie sekty Jakuba Franka oraz jej wpływowi na naszą współczesność. W tym odcinku opowiem o kabalistycznym Żydzie z Londynu. Okazuje się, że kariery magów i kabalistów występujących w Polsce i Niemczech mają swoje odpowiedniki we Francji. Istnieje nawet podobieństwo rodzinne między baronem von Offenbach, hrabią de Saint-Germain i hrabią de Cagliostro. Wszyscy kabaliści twierdzili, że czynią cuda. Wszyscy żyli w nadzwyczajnym przepychu i wszyscy bez wyjątku czerpali zyski z bogactwa pochodzącego z nieznanego źródła. Jakub Frank, czyli baron von Offenbach, był z pewnością Żydem. Natomiast dwóch pozostałych uważano za Żydów, ale wszyscy byli kabalistami i co więcej, wszyscy trzej spędzili wiele lat w Niemczech i to właśnie wtedy, gdy Frank mieszkał na zamku w Offenbachu, niedaleko Frankfurtu. Caliostro został przyjęty do zakonu ścisłej obserwacji w podziemnej komnacie kilka mil od Frankfurtu. W swojej wcześniejszej karierze odwiedził Polskę i to w czasie, kiedy Frank przybył do kraju. Czy to przypadek, że wszyscy trzej kabaliści prowadzący taką samą działalność, żyjący w tym samym czasie i w tym samym miejscu, byli zupełnie niezwiązani? Czy to zwykły zbieg okoliczności, że wspomniana grupa żydowskich kabalistycznych cudotwórców istniała w Niemczech i Polsce, dokładnie w tym samym momencie, gdy we Francji pojawili się kabalistyczni magowie? Czy to przypadek, że Martin Pasquali założył swoją kabalistyczną sektę iluminatów w tysiąc siedemset pięćdziesiątym czwartym roku, a Jakub Frank swoją sektę zoharystów w tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym?
Czysto żydowskie źródła twierdzą, że Baal Shem Heilprim miał wielu uczniów, którzy utworzyli bandę szarlatanów bezczelnie wykorzystujących łatwowierność swoich współczesnych. Zarówno Baal Shem Tob, jak i Jakub Frank mieli liczne grono zwolenników, którzy w tym samym czasie rozprzestrzenili się po Europie. Można zadać również pytanie, czy którykolwiek z Baal Shemów czy kabalistów był powiązany z masonerią lub tajnymi stowarzyszeniami. Okazuje się, że najważniejszy Baal Shem tamtych czasów, znany jako przywódca wszystkich Żydów, był wtajemniczony w masonerię i pozostawał w bezpośrednim kontakcie z przywódcami tajnych stowarzyszeń. Nawet jeśli przyjmiemy, że ani Saint-Germain, ani Cagliostro nie byli Żydami, to narodowość tego najważniejszego Baal Shema nie pozostawia wątpliwości, był Żydem. Postacią, o której mówię, był Baal Shem z Londynu, kabalistyczny Żyd o imieniu Hajim Samuel Jakub Falk, zwany również doktor Falk, de Falk lub Falcon, urodzony w tysiąc siedemset ósmym roku, prawdopodobnie na Podolu. Okazuje się, że jego współwyznawcy uważali Falka za wyznawcę Mesjasza Sabataja Zewiego, co wyraźnie wskazuje na powiązania z podolskimi zoharystami. Według encyklopedii żydowskiej Falk twierdził, że posiada moce taumaturgiczne i potrafi odkrywać ukryte skarby. Johann Wilhelm Archenholz, urodzony we Wrzeszczu niedaleko Gdańska, pruski oficer, publicysta i profesor historii, pisał o cudach dokonywanych przez Falka, których był świadkiem w Brunszwiku, a którym przypisywał szczególną znajomość chemii. W Westfalii Falk został skazany na spalenie za czary, ale uciekł do Anglii, gdzie został przyjęty z wielką gościnnością i szybko zyskał sławę jako kabalista i cudotwórca. O jego mocach kabalistycznych krążyło wiele opowieści, jak na przykład o małej świecy, która płonęła tygodniami, zaklęciu napełniającemu piwnicę Falka węglem lub talerzu, który zastawiony w lombardzie w tajemniczy sposób powracał do jego domu. Kiedy pożar groził zniszczeniem wielkiej synagogi, Falk zapobiegł katastrofie, pisząc cztery hebrajskie litery na drzwiach świątyni. Czteroliterowe hebrajskie imię Boga.
Kiedy w tysiąc siedemset czterdziestym drugim Falk przybył do Londynu, nie posiadając środków do życia, zamieszkał wkrótce w wygodnym domu przy Well Close Square, gdzie miał swoją prywatną synagogę, a jego stół zdobiły złote i srebrne talerze. W bibliotece Zjednoczonej Synagogi przechowywany jest dziennik Falka, w którym pisze o tajemniczych podróżach do lasu Epping, gdzie zakopane zostały skrzynie ze złotem. O cudach dokonywanych przez Falka krążyło wiele opowieści. Podobno, kiedy jechał wzdłuż Whitechapel Road, odpadło mu tylne koło od powozu, co zaniepokoiło woźnicę, ale Falk kazał mu jechać dalej i koło podążało za powozem aż do lasu Epping. Azjatycki wielbiciel Żydów Sussman Szeznowski pisał o Falku do swojego syna w Polsce. Posłuchaj, mój umiłowany synu, o cudownych darach powierzonych synowi człowieczemu, który zaprawdę nie jest człowiekiem. Światło niewoli, święte światło, święty człowiek, który mieszka obecnie w wielkim mieście Londynie. O rezydencji Falka Sussman pisał: jego komnatę oświetlają umieszczone na ścianach srebrne świeczniki z wykonaną centralnie ośmioramienną lampą z czystego srebra kutego. Olej w tej lampie palił się dzień i noc, pozostawiając rozpalony przez trzy tygodnie. O samym Falku Sussman pisał: Pewnego razu przebywał w odosobnieniu w swoim domu przez sześć tygodni, bez jedzenia i picia. Kiedy po upływie tego okresu wezwano do wejścia dziesięć osób, zastali go siedzącego na czymś w rodzaju tronu, z głową nakrytą złotym turbanem, na szyi złotym łańcuchem ze srebrną zawieszką w kształcie gwiazdy, na której wypisano święte imiona. Zaprawdę ten człowiek jest jedyny w swoim pokoleniu ze względu na swą wiedzę. Nie jestem w stanie opisać wszystkich cudów, których dokonuje. Dlatego też, mój synu, bądź bardzo ostrożny i pokazuj ten list tylko ludziom mądrym i roztropnym, aby sprawa nie została ujawniona nikomu spoza naszego bractwa.
Serdecznie zapraszam do księgarni autorskiej Zamazane Obrazy, gdzie można nabyć e-booka Zamazane Obrazy Trylogia w wersji polskiej lub angielskiej. Link do księgarni znajduje się pod filmem. Proszę również pamiętać o polubieniach i komentarzach. Na tym zakończę odcinek sto pięćdziesiąty drugi, w którym opowiedziałem o londyńskim żydowskim kabaliście. Serdecznie zapraszam do odcinka sto pięćdziesiątego trzeciego pod tytułem Kabaliści Reaktywacja, część dziewiąta.